Ja jestem niezwykle szczęśliwa. Nie chciałabym mówić, że zrobili karierę i chciałabym, żeby oni myśleli, że są cały czas na drodze tej kariery, bo to jest ten moment, kiedy jak się tak ciągle o tym myśli, jako o procesie, to jest szansa faktycznie na taką karierę nie tylko w sensie rozpoznawalności medialnej, ale też na taką karierę zawodową. Chciałabym, żeby poczuli, że są na właściwym miejscu, we właściwym czasie, że robią to, co kochają i to, co chcą robić. To jest według mnie kariera i tego im z całego serca życzę, im kibicuję. Oni są wyjątkowi, każdy z nich i cudownie, że tak wykorzystują swoją szansę, bo niewątpliwie Top Model, czy to jest finał, czy nie finał, czy po prostu udział w programie, to już jest naprawdę niezwykły kredyt zaufania ich publiczności, bo oni budują sobie swoją publiczność, mikropubliczność, a potem mają szansę faktycznie wyjść na szerokie wody.
Czyli nie muszą pozostać modelami po programie.
No, to już zależy od nich. No, doskonale wiemy, że ta współczesna tak zwana kariera może mieć różne wymiary. Oczywiście zaczęli od modelingu, niektórzy będą sobie lepiej w tym radzić, inni gorzej. Ważne jest to, żeby podejmowali właściwe decyzje, słuchali dobrych doradców, bo nigdy nie wiadomo, co przyniesie życie. Oczywiście dla mnie to byłoby najpiękniej, gdyby robili pokazy i tak dalej, ale to nie jest jedyny wymiar bycia modelem czy bycia w showbiznesie po prostu.
Podczas poprzedniej edycji Top Model Joasia Krupa była w ciąży. Już wiadomo, że urodziła zdrową, śliczną córeczkę. Czy pani miała okazję gratulować, ale tak osobiście Joannie?
Nie widziałyśmy się od tej pory, ale oczywiście jesteśmy w kontakcie. Asia jest wspaniałą kobietą i z całego serca jej gratuluję. No nie mogło być piękniej, to był wspaniały finał Top Model.